Jeżeli chodzi o te działania, o których Pani mówi, myśmy proponowali, bo wiadomo, że to jest też kwestia zorganizowania siebie, żeby właśnie te dane, te informacje, kto z parafii przyjął uchodźców, były u nas w parafiach. Bo wtedy, gdy organizujemy pomoc, to widzimy już, że nie będziemy tych wszystkich rzeczy organizować i wysyłać, mam powiedzieć, na Ukrainę, bo to inaczej się nie powie, ale chcemy, żeby te rzeczy trafiały już do tych osób, które na miejscu wspomagają uchodźców. I to myślę, że trzeba chwili czasu, ale też informacji, bo w tej chwili jeszcze nie dostrzegamy problemu, ale utrzymanie tych osób przez dłuższy czas no będzie rzeczywiście wymagało dużych nakładów finansowych. Ja sam widzę po sobie, bo spływają pierwsze rachunki. Kwota 1 000 000 złotych wydaje się duża. Pierwszy rachunek tylko 2000 litrów, który w zasadzie wystarczył na niecały tydzień na opał tych obiektów, które wzięliśmy, to jest 15 tysięcy złotych. Pomnożyć to przez każdy miesiąc, gdzie będzie trzeba to grzać, no to wychodzi suma dość, dość duża na same na przykład zabezpieczenie ciepła. I tak samo będzie w domach tych osób, które przyjmują. Dlatego też ten apel, o którym też mówił ksiądz Waldemar, żeby mówić konkretnie, czego potrzebuje, bo wtedy znajdą się osoby, które konkretnie będą mogły pomóc. Propozycją było też to, aby w parafiach, w dekanatach rodzina, która przyjmuje, była objęta opieką innych rodzin, które zdeklarują się, że pomogą w tym, w tym czy w tamtym.